Watch oh. you work it out. Got a gang of cash, and it's growing all on the ball. And it's going fast, cause I feel like a superstar. And you may not have it, I might have just broke the law. It's your time to grab it, Now make this whole thing yours. Work it out. That's a flush. Ladies can't get enough. Got my fitness all looking buff. And all my people with me, I trust. Holding out for my city They asking you, I'm not guilty Only thing that I'm guilty of is making you rock with me. You know? Got a gang of cash, and it's going all on the bar. You know? And it's going fast, cause I feel like a superstar. I know where the eaters fly and higher and higher. Gonna be a man in motion. All I need is a pair of wheels. Take me where my future lies. Jest zawodnik SSC Internacjonale. No niestety kolejne przegrane spotkanie tym razem z Shell. No niestety, przegraliśmy chyba z komarami dzisiaj. Jak widać, ciężko się grało. No dużo baze zdecydowanie lepsza od nas. My niestety mieliśmy kontuzjowanego zawodnika, musimy zastąpić na bramce, bo nie był w stanie kontynuować gry na, na boisku. No i cóż więcej powiedzieć. Miejmy nadzieję, że w przyszłym meczu będzie dużo lepiej. A co zdecydowało obok tego o waszej porażce? Na pewno brak naszych najlepszych zawodników. Niestety u nas jest dużo wyjazdów zagranicznych i wielu z nich wyjeżdża. Mamy nadzieję, że za tydzień już będzie bardziej kompletny skład. Przed tygodniem pokonaliście mocną drużynę Krak Sportu, a dzisiaj no, przegraliście z Szelem, który mimo wszystko wydaje się być nieco słabszy. O, taktyka nie, nie dopisała. Miało być katena, i nie wyszło. <laughs> Co tu więcej powiedzieć? Jakie cele sobie stawialiście przed tym sezonem? Nie mam jakichś wygórowanych celów. Środek tabeli będzie dobry i miejmy nadzieję, że z meczu na mecz będziemy grać coraz lepiej. Środek tabeli to już blisko czwartego miejsca, czwarte miejsce daje awans. No, miejmy nadzieję, że tak będzie. Rozegramy się i będzie, będzie ok. Natomiast jest Erik jadjałka z drużyny Shell'a. Panie Eriku, kolejna wygrana Shell'a w tym sezonie. Um, pff, kolejna wygrana. Powiedzmy, że w tym sezonie mamy pełny skład. Chłopaki naprawdę, widać, że chcą grać razem najpierw i się bawić. I już jesteśmy tutaj, nie wiem, w czwarty sezon, no więc... Powiedzmy, trochę już zdamy e, ludzi, z którymi gramy i po prostu się bawimy i tak pokazujemy dzisiaj. Mierzcie w awans w tym sezonie? W tym sezonie nie może być coś innego niż awans. Także gramy, gramy na awans w tym sezonie, zdecydowanie. Za wami już sześć meczy w tym sezonie. Który z tych meczy był, twoim zdaniem, najlepszy? Najlepszy... Oh. Powiedzmy, że wszystkie mecze były takie specjalne. Przede wszystkim, jak przyjechaliśmy tutaj, żeby się bawić, przede wszystkim. Po, po, po pracy trochę się rozgrzać i, i... No wszystkie mecze są, są, są fajne powiedzmy. Może powiedzieć, że naj, najlepszy mecz to jest, to jest ten, który się przegraliśmy z liderem, jeżeli dobrze pamiętam. No i po prostu tam pokazaliśmy jeszcze, że, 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 że mamy dużo rzeczy do poprawienia no i teraz się staramy tego pokazać.